Monika pyta, dlaczego nie ma kubków. To jest...
Monika, ty dobrze wiesz dlaczego.
Michał już zakłada swój kask.
To w takim razie pytanie do ciebie. Ilość memów po pierwszej konferencji przekroczyła najśmielsze pojęcie. Czy cieszy cię ilość uwagi, jaką generuje wasza walka?
Wiesz co, ogólnie to mnie to ostro jebie, wiesz? <laughs>
Teraz już wiem.
Ania, podnieś moją torebkę, niech ona nie leży na ziemi. Jakie było pytanie jeszcze raz?
Czy cieszy cię uwaga, czy cieszy cię jakby zasięg, który generuje ta walka?
Wiesz co, nie dziwi mnie to w ogóle.
Nie dziwi cię to, ale pytam, czy cię cieszy?
Nie. Wiesz co, też nie wiem, no, lata mi to.
Okej, czyli tak specjalnie ci na tym nie zależy, tak? To jest dla ciebie normalne.
Nie.
Marta, w takim razie pytanie do ciebie.
Tak.
Na jakiej płaszczyźnie ty planujesz rozstrzygnąć tę walkę? Stójka, parter?
Powiem ci tak. Stójka parter?
Aha.
Nie wiem, zobaczymy w praniu. Ale planuję ją zbesztać totalnie, szczególnie po tym, co ostatnio odstawiła, bo ja miałam do niej neutralny stosunek, a po tym, co odstawiła, naprawdę nie ma w tym momencie, ja nie mam do niej żadnego szacunku. I naprawdę jestem nakręcona w tym momencie.
Ty nie miałaś szacunku do siebie.
Zamknij ten łeb, kurwa! Co ci powiedziałam? Zamknij ten łeb!
Czyli już nie ryj, dobrze.
Nie, już nie jest ry.
Kochanie, troszeczkę, wiesz co, ostatnio za dużo krzyczałaś.
Wiesz co, gówno, gówno wiesz. I zamknij łeb i tyle w temacie.
Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię.
Szczekaj, szczekaj!
Wszyscy lubią mieć pełną...
Chuj ci w łeb!
Daj, daj dokończyć. Wszyscy lubią.
Zamknij ryj!
Wszyscy wiedzą. Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię. Więc masz, łap kaszankę. Kaszankę. I teraz zamknij ryj i kaszanka do buzi.
To było jajko, głupia szmato!
Narzędzie zbrodni.
Dostałaś jajem, głupia szmato! Ciągnij pałę!
Dobra, dobra, słuchajcie, proszę wszystkich o spokój!
Prosimy o spokój!
Cisza! Cisza! Dobra, dobra. Marta, Marta! Cii. Marta, cii.
Przepraszam, proszę, proszę.
Cii. Spokój, spokój. Dobra, dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Cisza, cisza, proszę o ciszę.
Spokojnie, spokojnie, proszę o spokój!
Michał jak kask założył. Dobra, dobra. Marta, już spokój, spokojnie.
Będziemy w stanie kontynuować konferencję.
Tak, jesteśmy w stanie, już jest spokój.
Poleciały kaszanki.
Poleciały kaszanki.
Można kontynuować, uratowałem bonusa.
To jest...
Kaszanka była specjalnie po to, bo wiemy, że Marta za często zbytnio szczeka, więc chciałam zatkać jej tym razem ryj. Więc kaszanka do ryja i ciągnij pałę. Słuchaj, nie pleń się tak, bo jeszcze sperma ci się odbija z imprezy.
Dobrze, po tym jak już ustaliliśmy, co się komu odbija z imprezy.
Tak automatycznie, ja nawet nie przywiązuję do tego wagi. Tak po prostu się dzieje, bo tak ma być. Sam zamknij pizdę, pizdo, kurwa, jak się odnosisz do mojej koleżanki? Chuj ci w łeb! Dobra, ryj, ryj, ryj! Weźcie go stąd, wyjebcie go, wyjebcie go! Dobra, ryj!
Ale zamknij łeb, ja teraz mówię, nie wchodź mi w zdanie, wieśniaku niewychowany! Sama zamknij pizdę! Ej, mogę dokończyć, czy jednak nie?
Drodzy Państwo, drodzy Państwo,
Czy jednak patologia będzie wchodzić mi w słowo?
prosimy publiczność o zachowywanie się. Tutaj się dzieje konferencja, nie tam.
Weźcie to, wyjebcie, wyjebcie to barachło! Wyjebcie to barachło! Dobra, rej! Dobra!
Dobra, od tego momentu proszę o ciszę, bo
Do Marty i ostatnie słowo Marto do Esmeraldy. Przed tym, jak spotkacie się na ważeniu, a później już na gali.
Jako że kobiety mają pierwszeństwo, to zacznę pierwsza. Powodzenia, Marta, no i tyle.
Skoro kobiety mają pierwszeństwo, to z mojej strony chuj ci na łeb.
A tobie do buzi, bo lubisz to najbardziej.